Halo?
Nie masz psychy nagrać Ultimate Custom Night.
Co? Ja nie mam psychy? To patrzcie to. <laughs> E, Witam was, widzowie, dzisiaj w Ultimate Custom Night, gdzie możecie jeszcze tutaj zobaczyć, że mam high score i no, bo już wcześniej w to grałem i nagrywałem gameplay do moich shortsów, który często właśnie jest. No, ale dzisiaj zaczynamy tak od zera, że tak powiem, i trochę bardziej podkręcimy tempo. Czekajcie, bo jeszcze muszę coś zobaczyć. Okej, dobra, no to zaczynamy. I na pewno ustawimy sobie Bonniego, bo on nic nie robi specjalnie, tylko nam przeszkadza. Tych dziadów, tego dziada okropnego. Tego, tego na jedynkę sobie damy. Tyk, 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 tyk. Wszystkie fantomy. Tego dajemy, tego. Tych, tych, tych. Helpie i jeszcze Trash and the Gun. I jeszcze kogoś. To na razie mamy ten mój high score, ale jeszcze chciałem sobie Funtime Foxy'ego. Właśnie, spróbujmy dzisiaj z Funtime Foxym. Dobra, no to co, startujemy. A, właśnie Office sobie dałem, no, o której będziesz druga A M. Muszę się nauczyć godzinach. O godzinach, o której sekundzie właściwie będzie, która godzina, będziemy musieli zobaczyć. Okej. No, ja nie będę na razie marnował specjalnie. Ale nie możemy stracić kamer na reset wentylacji. Reklama El Chipa.
Today is all about me, me, me.
No. Zostań, Funtime Chica. O, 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 alarm?
Uh-oh, how unfortunate.
Nie, tylko nie ona.
Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Nie, idź, idź. Nie, na razie sobie dam na wszelki wypadek, bo nie lubię, nie. Idź. Over here. Okay. Uff.
Także, dobra. Nie mam co prawda.
Show times are on the hour, not a moment before and not a moment later.
Ja, jakby co, czasami może tak trochę się uciąć, że tak powiem, filmik, ponieważ mam ostatnio trochę mniej pamięci, ale dobra. Freddy mi się ustawił na piątkę. Ach. Ja dam go na jedynkę, bo wcześniej go ustawiałem na dwójkę i, i szybko mnie pokonał, bo on szybko atakuje, on szybko. On, on sobą nie daje pomiatać. To i Freddy nie. To i Freddy lepiej nie, bo on jest... I, i w sumie Jacko Chica... Czekaj. Dobra, nie, lepiej nie, Jacko Chica. On da siłę. Okej, dobra. A J J, J J. Dobra, J J, ja, ja... On, on, on jakoś... To już mamy całkiem duży wynik, można powiedzieć. Dlatego usunęliśmy gagatka, ale ja muszę zobaczyć najpierw i potem znowu z tego raczej odpalę. Eee, zawsze gdy sobie włączam kamerę, to... Idź. Czekam na old... O. Old Man Consequences. Dobra. Pyk, pyk. Właśnie tu wszystko jest pod kontrolą. O, sześć siedem procent. Ojej. Dobra, poszedł. A jak? Ja go nie ustawiałem. A zapomniałem. Dobra, nie, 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 nie. Dobra, totalnie zapomniałem o Freddym. Totalnie zapomniałem o Freddym, okej? Więc... Dobra, nasza misja to zdobyć high score. A dobrze szło bardzo, bardzo dobrze.
Co prawda daje mocny usage, ale... Aha, maksimum to sześćdziesiąt stopni. Ajajaj. Tego J J. To było.
Uh-oh, how unfortunate.
Co tak się popsuło?
Uh-oh, how unfortunate.
I tej zabrakło.
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Nie lubię, ale proszę daj mi spokój, błagam cię. Dobra, nie odpaliła mnie nic na szczęście. Jeju, Mangle, ty tak hałasujesz. Co tak się popsuło? Takie bzzz. O, czekajcie. Nie to...
Hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
Powiem wam tak. Niechcący, przypominam, niechcący kliknąłem zakończ wideo.
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened locks located around the inside of the suit.
I nie najlepsza jest to informacja,
It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and see. Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit.
ponieważ będę musiał skleić to wideo, ale
Do not touch the spring locks at any time.
trudno.
Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
Jak ja mam lagi?
In the case that the spring loose while you are wearing a suit from populated areas before bleeding, that does not mean it is customary to do.
Czekaj, bo chciałem wtedy coś... Dobra, już.
As always, if there is ever an emergency,
Mam trzynaście tych końców po helpim. Może są trudności przez lagi, to jak się skończy ten film, to powiem wam tak, no jest, skończy. Będzie to spokojnie, wrócimy do Ultimate Custom. Jest. I błagam, że sta.
Hello? Hello? Uh, record a message for you to help you get settled in on your first night.
Szczególnie gdy ja Ultimate Custom. Po prostu klasycznie mi się nudzi. I właśnie Secret of the
Actually worked this before you.
inne rzeczy.
Finished last week, matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm, there's nothing to worry about. Uh, you'll so let's just
Mam czterdzieści. Dobra.
Last week. Okay? Let's see. Reading from that I'm it's
Jakoś się tak
place
mało, tak mało.
alike where and fun.
Połowa. Dobra.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage property.
dziesięć sekund.
Upon discovery of damage or death, a report will be filed within ninety days.
pięć, cztery, dwa, jeden. Jest!
You are
Jest! Mamy to! Nice! Nice! Mamy to, widzowie! U, a. Kiedyś zrobimy pięćdziesiąt na dwadzieścia, obiecuję wam to. Jest! U, mamy to! Super! Nice. To co? To ja się z wami żegnam. Cześć, hej, pa.